Roma, no все будет хорошо.
Kierunek Krawaty. Привет, Polaki. Przyszedł ten czas, którego tak nie chciałem, tak naprawdę. Nie mogę włączyć ten fake positivity, taki typowy, który macie w większości tych wszystkich vlogów. Ale 2 lata minęło, kiedy mieszkam w Polsce i teraz przyszedł czas, że ja potrzebuję wyjechać, muszę wyjechać. Nie, nie chcę tego, nie potrzebuję tego teraz w swoim życiu. Wasia, Wika jest ze mną i pomagają mi, bardzo pomagają mi, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy, opakowanie. I dzięki wam wielkie.
Nie ma problemu, stary.
Pojadę tam na tydzień. Mam nadzieję, że załatwię wszystkie dokumenty. Tak, chodzi o dokumenty oczywiście, ale mam nadzieję, że załatwię to wszystko szybko, w tydzień i zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że już polecę z powrotem, bo teraz niestety muszę jechać autobusem. No dawaj. No, można. Nie, no. Mam nadzieję, że będę zdrowo się odżywiał tam w Mołdawii. Czy ten autobus, bo wy mieliście doświadczenie, ja po raz pierwszy jadę. Czy ten autobus się zatrzymuje po drodze? Jakieś stacje paliw?
Na stacji paliw może być przed granicą, tam jest Biedronka, możesz kupić sobie coś.
Toaleta.
Jest to poniedziałek czy wtorek? Wtorek, tak?
Wtorek.
Ale nadal czuję ten weekend, bo odimprezowałem, <laughs> bo nie wiadomo, ile to mi zajmie i kiedy wrócę do Warszawy. Ja byłem na urodzinach Kesha, było super, było fajnie, ale nadal to czuję. Nadal mam nadzieję, że przeżyję ten wyjazd. Zwłaszcza, że teraz będę wam pokazywał mega dużo ciekawych rzeczy. Mołdawia, Ukraina. Mam nadzieję, że też przyjadę do Naddniestrza. Zobaczymy. Jechać do Naddniestrza czy nie?
Jedź, jedź. Stęsknisz się po Naddniestrzu, Roman? Po Mołdawii?
A, czy ja tęsknię?
No tak.
Nie mam homesickness, w ogóle to nie dla mnie. <laughs> Ja nie mam tego.
No.
To jest dziwne. Ludzie tam często mówią, że ej, no wiesz, w domu najlepiej, ojczyzna.
No.
Nie, nie mam. A ty?
Nie ma.
A ty czasem masz?
Ja? Nie.
Przyjaciele.
Teraz nie. Ja nie żyłem tutaj 2 roku jak ty, ale 2 lata.
2 lata.
Nie, nie mam jeszcze. Może być nie będzie miał w ogóle.
Ale w sumie już się czuję jak w domu, bo to jest Warszawa Zachodnia. Autobus się spóźnia, mamy opóźnienie chyba, no nie wiem, nie wiadomo, bo ja zrobiłem rezerwację tak w necie. W sensie napisałem po prostu na prywatnej, tu się tak robi jakby rezerwację, że trzeba napisać komuś na WhatsAppa, kierowcy i no Czekamy, po prostu sobie stoimy, czekamy i pierwsze, co zauważyłem, to kłótnie. I jeszcze co drugie to zauważyliśmy, to że ludzie patrzą. Jezus Maria, jak oni patrzą. Takie coś, takie ocenianie, wycenianie, nie? Jak tam?
Dobrze. Wiesz, to odsek dla bagażu.
Tak, bagażnik.
Bagażnik tam był dla kota.
Aha.
Jak to się nazywa?
No taka, nie wiem, no.
I Nie wiemy, jest tam kot czy nie.
kot. Bardzo możliwe, że tam kot, nie? Jakby 30 godzin, 30 godzin. No dobra, to może nie Mołdawia, może Ukraina, może 25 godzin, ale i tak.
Ale i tak.
Warszawa Zachodnia, to połączenie, dwa światy się spotykają. Europa Zachodnia, Europa Wschodnia, nie? Пока. Спасибо большое. Спасибо. Nie, ja już wyluzowałem. Dawaj.
Мы за тобой следим.
Co? Пока, да. No, jestem na samej granicy przy Ukrainie. Jak się okazało, że jedziemy przez Ukrainę i dla mnie to było mega niespodzianką, ale no cóż, ten autobus jedzie przez Ukrainę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Widzimy się już po tamtej stronie, jestem zmęczony mega. Sorry, że teraz tak nie widać, ale to jest moja pierwsza Biedronka, już kiedyś nagrywałem ją tak z 3 lata temu. Granica, tam mamy kraj, w którym jest wojna teraz. Boże, co się dzieje? No dobra. No i widzicie, tutaj Polska wita. I żegna. Żegna Romana Pana Polszy. To jeszcze chciałbym dodać, że dość spory ruch jest też na granicy i nie jest tak, że teraz nikt nie jedzie na Ukrainę. To naprawdę jest bardzo dużo samochodów i autobusów.
Но сейчас в последнее время с этим ковидом что-то поменялось очень сильно. Google не работает, Google сервисы не работают, телефоны не работают. Не работает Google вот этот локатор, спутник Google не работает.
A teraz wydaje mi się, że przyszedł czas tłumaczyć tą całą sytuację i dlaczego teraz wracam spacerem przez polską granicę. Jest tak, że ostatnio pojechałem na Woodstock, w ogóle ten cały rok dla mnie jest mega pechowy. Ja nawet nie publikowałem to nigdzie, bo naprawdę to jest na tyle pechowe, przepraszam za to światło, ale jest pierwsza w nocy. Ukradli rower w Gdańsku, później ukradli jeszcze paszport.
I zrobiłem sobie taki tymczasowy biały paszport w mołdawskim konsulacie, który się znajduje tylko w Warszawie. Na tym paszporcie <laughs> wyjeżdżam teraz do Mołdawii. Chciałem wyjechać teraz do Mołdawii, żeby zrobić sobie paszport normalny i wrócić tutaj do Polski. To się okazało, że ja miałem tylko jeden tydzień, nie, miesiąc miałem, żeby wyjechać na tym paszporcie, chociaż pan w konsulacie powiedział, że nie, no ty możesz wyjechać, kiedy chcesz, czy coś takiego. Albo przegapiłem to, naprawdę, to jest mój błąd, mogę się przyznać, nie sprawdziłem, ale cały czas byłem przekonany, że mogę przyjechać, kiedy chcę. Jak podjechaliśmy autobusem, który kosztował 100 euro do granicy, autobusem, który jedzie bezpośrednio do Mołdawii, to od razu mi przywitała pani, mega niemiła pani na granicy, która zobaczyła ten tymczasowy paszport i popatrzyła na mnie: proszę pana, co jest normalnym paszportem? Ja tak, byłem na festiwalu i ukradzono mi plecak. Wiecie, co ona odpowiedziała na to? Ja byłem w szoku. Festiwali panu się zachciało, czy coś takiego. Festiwali mu się zachciało. Potem trafiłem na taki dołek, oczywiście, że autobus pojechał. Trafiłem na taki dołek, gdzie trzymali nas z 2 godziny, z 3 godziny. I ten pan też próbował być taki mega... Czym pan się zajmuje? Skąd pan jedzie? Czy coś takiego. Oczywiście moja wina jest w tym, że tak, nie zobaczyłem, że musiałem opuścić kraj. Nie tyle, że musiałem opuścić kraj, a że na tym paszporcie mogę wyjechać tylko przez jeden miesiąc. Ale wątpię, że można traktować ludzi, którym ukradzono paszport w taki sposób. Nic nie zapytali, wyrzucili nas. O, szczur, szczur biegnie. Jezus Maria, szczur przygraniczny. Chodź tu, szczurze. I normalnie <laughs> wyrzucili mi na deszcz, pierwsza w nocy, rób co chcesz. No i właśnie sytuacja wygląda tak, że teraz stoję przy granicy, przy samej granicy. Tutaj przynajmniej mam jakiś taki domek, <laughs> ja nie wiem jak to, jakiś taki namiot, gdzie można się schować od deszczu. No już mniej przestało padać, taksówka jakaś przyjechała. Widzę, że o 3 w nocy, o 4, o 3, od Przemyśla jest pociąg do Warszawy. Idę pytać taksówkarza, ile to będzie kosztowało. Jutro będę w Warszawie, od razu lecę do konsulatu, <laughs> bo na 23 września mam zapis do konsulatu w Mołdawii, więc muszę tam być po prostu, muszę tam być, żeby wyrobić sobie nowy paszport i żeby wrócić normalnie do Polski i mieszkać tutaj. Jezus Maria, sam sobie czasem robię komplikacje w życiu, ale dlaczego nie? No jak sam sobie robię, no jak ktoś mi kradnie paszport, to też tak się okazuje. Włączę trochę bez planu light. Zobaczcie, tutaj mamy dużo kantorów. Kantor, kantor, kantor. Tutaj mamy jeszcze różną pracę, oferty pracy i wszystko jest napisane po ukraińsku. Na Filipinach tego nie ma. Chciałem jeszcze dodać, dlaczego mam ten sentyment po temu miejscu, dlatego że no to było jednak moje pierwsze przejście graniczne, które kiedykolwiek przekroczyłem.
No ja wam zrobię wycieczkę <clears throat> według swoich wspomnień. To był mój pierwszy bar mleczny. Utknąłem w Przemyślu teraz na kilka godzin. O 4:00 mam pociąg. Wracam do Wawy, wracam do konsulatu. Wyrabiam sobie nowy paszport tymczasowy i wracam znowu do granicy. Ile hajsu po prostu poleciało w powietrze, ale nauczka. Słuchajcie, na dworcu w Przemyślu jest taka sprawa, że po prawej stronie dają normalnie ludziom za darmo kawę, herbatę i nawet pani zaproponowała nam pączka. Jestem mega zaskoczony pod tym względem. Hej.
Hej.
No i oczywiście znalazłem sobie tutaj przyjaciół <laughs> na samym dworcu.
Salam alejkum.
I mamy tutaj Nikolajew.
Nikolajew.
I mamy I Kijów, tak.
Kijów.
No i przynajmniej jakoś spędzamy czas razem, zanim przyjedzie ten pociąg, który będzie o 4:30.
No ja to mam w ogóle o 5:00, kurwa.
Ty masz o 5:00? Ty jedziesz do Krakowa?
No ja mam... Ja jadę do Krakowa.
Byłeś...
Jeszcze, ale czekaj, to dopiero o 5:00 przyjeżdżają moja dziewczyna z mamą, ale potem czekam jeszcze 2 godziny i dopiero potem wyjeżdżam do Krakowa.
Mhm. Bardzo często Polacy mnie pytają teraz, jak sytuacja wygląda na Ukrainie. Są mega zszokowani, że na przykład autobus jedzie z Mołdawii przez Ukrainę, czyli można jechać na Ukrainę, prawda?
No, ogólnie to też zależy, gdzie chcesz pojechać na Ukrainę, bo jak pojedziesz gdzieś na zachód, no jakiś tam Karpat do gór, to spoko w sumie jest. Ale też jak pojedziesz gdzieś dalej, to ja bym nie radził.
Na przykład Kijów teraz byś pojechał, czy...
No, w sumie to teraz w Kijowie jest tak dość spoko jest w Kijowie, bo odeszli wojska rosyjskie, no i teraz jest tam spokojnie, ale też na przykład gdzieś już dalej za Kijów, to nie.
To nie. I właśnie przeżyłeś taki jeden moment, tak? Że wróciłeś na...
Tak, właśnie akurat w Kijowie to było tam wojsko rosyjskie stało, no i też słyszałem te wszystkie wybuchy i widziałem, jak latają rakiety.
Mhm. Ty studiujesz teraz w Polsce, tak?
Studiowałem, ale też musiałem zabrać dokumenty przez to, że nie miałem pieniędzy przez wojnę.
Mhm. No tak.
No ale teraz będę na nowo iść na studia, na filologię.
Przed chwilą powiedzieliśmy, jakie mamy imię, <laughs> wymieniliśmy się imionami.
Przez 2 godziny.
Tak, 2 godziny, dosłownie 2 godziny rozmowy. Ale to mnie zaskoczyło. Ta herbata to nie jeszcze. Ja myślałem, że tylko herbata, a pani jeszcze powiedziała i pączka proszę. No i to właśnie jest ten czas, kiedy wracam do Warszawy i za to zapłaciłem 60 albo 70 zł, a w tamtą stronę zapłaciłem 100 euro. To czyste okna, żadnej telewizji rosyjskiej, tych seriali jakichś. Zastanawiam się, w jaki sposób będę teraz wracał do Mołdawii, bo niestety muszę być tam 23 września. Zobaczymy. 4:00 nad ranem, nie spałem, nic w ogóle, zero. Ale przygoda, którą sam sobie stworzyłem.
Bo jeżeli będziecie pytali, dlaczego nie zrobiłem, nie załatwiłem ten paszport tymczasowy w innym miejscu, to się nie da, bo konsulat mamy tylko w Warszawie. Więc jadę teraz bezpośrednio do konsulatu, spotykam jeszcze Wasię i chyba dzisiaj znowu pojadę na granicę. Spałem jedną godzinę, jestem wypłukany ze wszystkich emocji możliwych i się dowiedziałem od Straży Granicznej jeszcze, jak oddawał mój dokument, ten tymczasowy, powiedział, że spóźniłem się na 2 dni. 2 dni. <laughs> Wasia biegnie. Wasia poczuł odpowiedzialność.
No.
Jezus Maria, ale ja widziałem, że nie trzeba było jechać. Coś mi pamiętasz, jak ja reagowałem na to wszystko.
No. Taka sprawa.
<laughs> Kolejna próba <laughs> dostać biały paszport. Jestem na Stegnach, ulica Inspektowa. I akurat możecie zobaczyć mołdawską flagę. A i zobaczcie, jest jeszcze taka ciekawostka. Tu już jest napisane po rumuńsku i napisane jest Mołdowy, a nie Mołdawii. Znowu jestem na <laughs> dworcu autobusowym. Wróciłem do ambasady, szybko wyrobiłem sobie paszport. Godzina 16:50. Czekam na autobus do Czarnowiec teraz. Będę jechał przesiadką, ponieważ nie ma autobusu bezpośredniego. Dojadę tam, potem poczekam na autobus do Kiszyniowa. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Już prawie się poddałem, już prawie poszedłem spać. Jednak postanowiłem, że jeżeli tego teraz nie zrobię, to przypadnie mój zapis na 23 września. I ja już nigdy naprawdę tego nie zrobię. Nie da się, po prostu nie ma wolnych terminów w Kiszyniowie. Wszystko jest po prostu zajebane ludźmi teraz. I już prawie się poddałem, już prawie chciałem iść spać. Otóż tak wygląda ten dokument. Mam Emergency Travel Document. Tu jest coś napisane, tam jakaś informacja. Oczywiście nie będę pokazywał, co tam się znajduje w środku. Czekam na swój autobus. Też chciałem dodać, że może troszeczkę się poddałem jednak emocjom, jeżeli chodzi o ten wpływ na pracowników Straży Granicznej, że zrobili prawidłowo, no bo prawo jest prawo jednak. Z jednej strony ja wiem, że mogli przemknąć na to oczy, że 2 dni opóźnienia to nie jest tak dużo, ale jest jak jest. Polska już nie jest tym krajem, który da się dogadać, da się uśmiechnąć. Polska jest takim krajem 1-0. Można, nie można. Jest, jeżeli nie można, papiery mówią nie, to znaczy nie. No i oczywiście dużo w międzyczasie się wydarzyło. Chodziłem, poszedłem pod prysznic przynajmniej. Nawet nie do swojego mieszkania tam. Pozdrawiam tą osobę, która udostępniła swój prysznic. Fajnie, że mieszkasz obok konsulatu mołdawskiego. Ale mam nadzieję, że to już <laughs> ostatnia moja podróż do granicy. I wydaje mi się, że jest mój autobus. Priwiet. Pewnie byście pytali w komentarzach, czy się bałem jechać przez Ukrainę. Oczywiście, że się bałem, zwłaszcza jak wiedziałem, że będę miał przesiadkę. Przesiadkę niby w Czarniowcach. Czarniowce to jest miasto, które się znajduje przy granicy z Rumunią i Mołdawią. I niby to jest zachodnia Ukraina, gdzie nic się nie dzieje.
Ale z tyłu głowy cały czas miałem coś takiego, że jadę przez kraj objęty wojną. Kiedy zobaczyłem to, czyli autokar, który jedzie z Kołobrzegu do Mariupola i zobaczyłem, jak dużo ludzi wchodzi do tego autobusu i są uśmiechnięci i w ogóle jadą sobie do domu, to wtedy pomyślałem tak, Boże, nie ma czego się bać. Naprawdę nie ma czego się bać. Jak ktoś jedzie do Mariupola, to pewnie nic się nie dzieje na Ukrainie Zachodniej. Taka ciekawostka. No cóż, jak to mówi Wasia. Mamy przystanek na 10 minut. Co mogę powiedzieć? Dużo dzieci, dużo mam. Każdy jest wkurzony tam w tym autobusie. To zupełnie inaczej jest, zupełnie inna energetyka. Boże. Ale dobra, nie będę narzekał. Do zobaczenia w Mołdawii. Dotarłem do Czerniowiec. Spałem w autobusie, jestem mega wspuchnięty. Kupiłem sobie bilet teraz na Kiszyniów na 12. Ten bilet wygląda po prostu jak... Boże, sorry, ja jestem agresywny teraz. <laughs> Ja przyjechałem do kraju, do miejsca, gdzie nie byłem 2 lata. I niektóre momenty, rzeczy, które się składają do jednego, mnie załamują. Na przykład, że ludzie się przepychają w tych kolejkach. Ja już to narzekałem kiedyś, nie chcę tego robić jeszcze. No, tak wygląda bilet na przykład. No, jadę do Kiszyniowa i już tam ponagrywam. Nie chcę, omijam Ukrainę niestety. Nie chcę narzekać też na Ukrainę. Ukraina jest wspaniała. No właśnie, przyjechałem do Kiszyniowa, zobaczyłem te pierwsze toalety. <laughs> Pierwsze, co zrobiłem oczywiście, jak wyszedłem z autobusu. Toaleta i toaleta oczywiście dziura w podłodze. Idę się ogarnąć. Nie, ja potrzebuję odpoczynku. Gdzie też teraz się znajduję, to jest zupełnie inny wymiar normalnie. Jezus, brak słów, brak mi słów. To jest dziwne uczucie, jakby mnie wyjęli stąd na 2 lata. I teraz wróciłem tutaj znowu i tu są te marszrutki, to są ci nerwowi ludzie, którzy podchodzą do ciebie i coś chcą od ciebie. Wiecie, ile razy mi zaczepili i powiedzieli: jedź z nami, jedź z nami, jedź z nami, jedź z nami, taksówka, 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 taksówka. I prawie nikt nie mówi dzień dobry. Byłem w kantorze. Dzień dobry, <laughs> czy pan może wymienić walutę, bo ja jestem już przyzwyczajony tak mówić. Zero, nawet nie było kontaktu wzrokowego. Ja tak...
Wow, no! Ale fajnie, że zrobiłem coś takiego sobie w życiu, bo już zaczynam zapominać, nie? Zupełnie inny ruch, jakiś wszystko tak jest nerwowe, nie wiem. Moim zdaniem wszyscy szybciej jeżdżą, bliżej siebie jeżdżą. No i oczywiście infrastrukturka. Przecież ja w sumie widziałem, gdzie jadę, tak? Nie jest to zaskoczenie. Wiedziałem, gdzie jadę. Przynajmniej trolejbusy są nowe jakieś, fajne. Ale jaja. A propos tej zero-jedynkowości Polaków, no nie chcieli mi przypuścić tam na granicy, że bardzo wszystko jest takie surowe i przypisowe, to wyobraźcie sobie mój pierwszy przejazd tutaj trolejbusem, bo wiecie tutaj jak jest, w każdym trolejbusie istnieje pani, która pobiera opłatę. No i pani siedziała sobie, gadała sobie z kimś po telefonu. No i nawet ja jej zaproponowałem te pieniądze swoje, ona tak machnęła ręką. Nie, to weź, weź po co? Po co w ogóle płacić za przejazd, no. To jest niesamowite. Czyli mój pierwszy przejazd tutaj w Kiszyniowie to w ogóle był za darmo. No, centrum Kiszyniowa. No comments. <laughs> Ale to jest trochę dziwne, bo teraz wychodzę i tak sobie myślę, skoczę do Żabki, wezmę coś. <laughs> Skoczę do Żabki. Wyobrażacie sobie, jaki odruch już mam, że tak skoczę sobie do Carrefour czy do Żabki, to wezmę coś. Jestem w Mołdawii. Patrzcie. Przed chwilą chodziłem sobie po ulicach w Kiszyniowej, postanowiłem, że dobra, już przyszedł czas, że będę tam schodził samotny, w ogóle nikogo tutaj nie znam, naprawdę bardzo mało znajomych tutaj zostało, nawet moi rodzice wyjechali. 5 minut minęło, 5 minut minęło, podchodzi do mnie <laughs> ziomek z prawej strony i zaczyna mówić po polsku. Ja tak, ktoś się nabija po prostu, że oglądał, myślałem, że ktoś jest z Mołdawii i się nabija i po prostu, a dzień dobry, dzień dobry mówi. I się okazało, że Bartek jest z Warszawy.
Dzień dobry. Jestem w podróży już od 3 miesięcy.
Od 3 miesięcy, a gdzie byłeś?
Niemcy, miesiąc, miesiąc we Włoszech, południe Włoch, potem 3 tygodnie w Rumunii, no i teraz Mołdawia.
Czyli tak Europa, tak?
Europa, Europa, Europejski Sojusz.
Tak. Jak ci się Mołdawia podoba w ogóle?
Super.
Tak?
Jestem od 6 godzin na razie, ale pierwsze wrażenia są super. Jest super czysto.
Ale mówię, że jest czysto, tak?
I no to po południu Włoch jestem zachwycony.
Po południu Włoch.
Jest jak w Polsce, nie wierzcie Romanowi, jest tutaj jak w Polsce.
No właśnie, jest tak samo, tak. U nas to samo?
U nas to samo.
U nas to samo. Никогда не думал уезжать отсюда?
Приезжайте, приезжайте в Кишинев.
Или?
Конечно, думал, но сейчас все нравится.
Ale teraz zjemy coś i w ogóle będzie wspaniale. A propos jedzenia, to mamy tutaj właśnie ceny. No po Warszawie to jest taniej trochę. Różne takie rzeczy. Zobaczcie, słonina. Cena na piwo. To kosztowało 33 leje, tak?
33 na 4, 8.
33 mniej więcej. To 8 zł, tak? 8 zł piwo. A, no da się znaleźć. W Warszawie da się znaleźć tylko w takich mniejszych pubach chyba, tak, w Inside, <laughs> tak.
W Inside.
Pierwsza różnica, zupy jednak na wschodzie są bardzo treściowe.
Taki.
Jest dużo wszystkiego, jakaś kapusta, jakiś ten ziemniak. Wszystko po prostu, wszystko do tego. No i ostre. Zrobimy to ostre, bo ja lubię ostre jedzenie.